W Stanach Zjednoczonych opracowano bezpieczniejszą metodę pracy na dachach. Urządzenie to, nazwane Slope Support, zapewnia pracownikom dachowym dodatkowy spokój ducha. Wystarczy umieścić je na dowolnym dachu. Niezależnie od jego nachylenia, powierzchnia staje się tak stabilna, jakby była zupełnie płaska. Nawet dorosła osoba ważąca 100 kg, 220 funtów, stojąc na nim, nie zostawi żadnych śladów po poślizgu. Dolna warstwa urządzenia wykonana jest z wysokiej gęstości pianki i gumy antypoślizgowej, co zapewnia mocny chwyt na powierzchni dachu, gdy ktoś na nie wchodzi. Miękka pianka pomaga równomiernie rozłożyć ciężar, zwiększając bezpieczeństwo i jednocześnie chroniąc gonty asfaltowe przed uszkodzeniem. Urządzenie służy nie tylko jako podest. Niektórzy śmiałkowie wykorzystują je nawet do tworzenia prowizorycznych mostków na dachu, choć nie jest to zalecane. W końcu praca na wysokości wiąże się z poważnym ryzykiem, dlatego osoby korzystające z Slope Support nadal używają uprzęży bezpieczeństwa. Kto wie, może sam święty Mikołaj używa czegoś podobnego do dostarczania prezentów. Ho, ho!